Dwa miasta w Danii ogłosiły, że pozbywają się Windowsa i Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć. <laughs> I dlaczego się z tego mam polewę? Bo jak składowe, ist- inaczej, LibreOffice, inne takie rzeczy, one na, żyją, wystarczą w większości przypadków, czy Ubuntu weźmy na to. W większości przypadków one wystarczą do pracy biurowej. Przy tym jak większość jest web appkami, innymi rzeczami, inaczej, da się już...
Google Docsy wystarczą większości ludziom.
Pra- tak, ale jak teraz wiesz, to tutaj już w sensie, jak popatrzymy sobie na komputer do użycia biurowego, poza specjalistycznym softem, Linux da sobie świetne radę. Jeżeli popatrzymy, ale jak popatrzymy sobie na kontekst zarządzania tym, takim już jak mamy to w Windowsie, w innych rzeczach, to zaczyna się pokazywać, że to nie jest taniej. Nie jest taniej, nie jest prościej, jest mega problematycznie.
Czyli i też pewne rzeczy może, może się po prostu nie, da, nie dać zrobić. Pewne korporacje, firmy wymagają pewnych rzeczy, które po prostu w Linuxie będzie, będzie, będą dużo trudniejsze do wykonania. To, czy będzie taniej, no nie będzie taniej, bo po prostu jest mniejszy ekosystem wokół, wokół zarządzania tym. Z Linuxem po prostu jest trudniej. Dużo bardziej elastyczny system, dużo bardziej otwarty, dużo bardziej konfigurowalny, przez co po prostu jest trudniej dobrać, żeby softy komercyjne w tym momencie, bo z reguły mówimy o komercyjnych rzeczach, obsługiwały to. To, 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 to się nie wydarzy w tym kierunku.
Znaczy, dlatego rozdzielmy. Biurowa praca, ja w to wierzę, ale za to całe zarządzanie, case będzie taki jak w Monachium. Po dziesięciu latach projekt upadnie.
Też mi się tak wydaje.